Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałbym przekazać kilka informacji związanych z bieżącą działalnością powiatu, z tym wszystkim, co dzisiaj się dzieje. Na początek takie dwie krótkie informacje związane z realizacją inwestycji drogowych na terenie powiatu kamiennogórskiego. Udało nam się rozstrzygnąć dwa przetargi na budowę drogi w miejscowości Błaszkowa. To właściwie taki odcinek, który łączy Błaszkową z drogą krajową w Lubawce. I drugi odcinek to jest odcinek drogi prowadzącej z Chełmska Śląskiego do Okrzeszyna. Ta pierwsza droga, o której powiedziałem, to jest odcinek o długości około dziewięćset metrów. Tam uzyskaliśmy, wydaje mi się, dosyć dobrą cenę, bo niespełna siedemset tysięcy złotych. Ten drugi odcinek to jest w miejscowości Uniemyśl i tam odcinek o długości około kilometra sześciuset metrów. Udało nam się zakontraktować za dziewięćset tysięcy złotych, niecałe, więc myślę, że tutaj ceny uzyskane w przetargach są bardzo dobre. Pozwoli nam to, tak jak powiedziałem wcześniej, bez zachwiania realizować plany inwestycyjne w zakresie przebudowy czy budowy dróg na terenie powiatu kamiennogórskiego. Tak jak wcześniej mówiłem, nie chciałem, tutaj nie chcieliśmy jako zarząd i jako Rada Powiatu Kamiennogórskiego, aby obecna sytuacja, no i też nie ma co ukrywać, koszty związane z tym wszystkim, co się wokół koronawirusa dzieje, odbiły się negatywnie na możliwościach inwestycyjnych powiatu, dlatego staramy się tego naszego planu inwestycyjnego trzymać i te dwa zadania już kontraktujemy, tak że one będą realizowane. Kolejne dwa i pół kilometra nowych czy gruntownie przebudowanych dróg na terenie powiatu kamiennogórskiego w tym roku mieszkańcy będą mieli do dyspozycji.
Jak one będą finansowane? Z jakich źródeł?
Te drogi są finansowane ze środków własnych powiatu przy siedemdziesięciopięcioprocentowej dopłacie z Funduszu Dróg Samorządowych, czyli z tego programu rządowego.
Czy pan starosta pamięta kwoty, jakie były przez...
siedemdziesiąt pięć procent z tych kwot, o których powiedziałem, czyli, czyli no to tam każdy sobie policzy, tak? siedemdziesiąt pięć procent z kwoty dziewięćset tysięcy i siedemdziesiąt pięć procent z kwoty siedemset tysięcy. To jest to dofinansowanie. Być może uda nam się w tym roku jeszcze trzeci odcinek, dosyć spory, kolejnej drogi wyremontować, ale to już będzie zależało od analizy naszych możliwości i od tego, czy uda nam się do tego montażu finansowego jeszcze pozyskać, tak powiem, dodatkowego partnera w postaci na przykład gminy, która chciałaby dofinansować budowę tego odcinka. Wtedy byśmy trzy drogi powiatowe w tym roku mogli zrealizować. Myślę, że tu niebawem też będziemy mieli już decyzję w tym zakresie podjętą i też będę mógł Państwu przekazać, czy kolejną drogę jeszcze w tym roku zrealizujemy.
Jest też cyfrowa szkoła. Czy powiat w jakiś sposób włączył się do akcji?
W związku z tymi wszystkimi zmianami też i w oświacie, które obserwujemy, a mają bezpośredni związek z sytuacją koronawirusową w Polsce i na świecie, dostrzegamy wiele zmian, które się wokół nas dzieją. Również tutaj trzeba było podjąć pewne działania związane z tym, że dzieciaki po prostu siedzą w domach i szkoły nie funkcjonują. Ten zdalny sposób nauczania wymagał też przede wszystkim od rządu podjęcia pewnych działań. I tutaj, Szanowni Państwo, taki w ramach programu operacyjnego Cyfrowa Polska taki projekt grantowy jest realizowany przez rząd pod tytułem Zdalna Szkoła. I my, my również jako powiat kamiennogórski zgłosiliśmy akces w tym programie rządowym i otrzymaliśmy kwotę siedemdziesiąt tysięcy złotych na zakupy laptopów, czyli przenośnych komputerów po prostu dla uczniów, dla nauczycieli, dla tych, którzy w tym procesie zdalnego nauczania wymagają takiej pomocy, a w tym momencie, kiedy to było konieczne, nie było takiej potrzeby, nie było, nie, nie mieli takiej możliwości, więc przeprowadziliśmy takie rozpoznanie w naszych szkołach, komu to jest potrzebne, ewentualnie kto nie ma do dyspozycji takiego sprzętu, który umożliwiłby mu realizację tego obowiązku szkolnego na odległość i, i około dwudziestu pięciu sztuk takich właśnie laptopów otrzymamy i przekażemy bezpłatnie do tych jednostek naszych oświatowych.
Mhm. Jak wygląda sytuacja epidemiologiczna? Czy w, w szpitalu wszyscy wszystko mają, czy w, w urzędzie tutaj w powiecie również petenci są załatwiani?
Wydaje mi się, wydaje mi się, jeżeli tak można w ogóle powiedzieć, że, że ta sytuacja na terenie powiatu ogólnie wygląda nieźle. Oczywiście tak jak wszyscy ponosimy w skali kraju i, i, i świata, można powiedzieć ogólnie, określone koszty z tym, z tym związane, no staramy się jednak, aby te koszty też były ponoszone w sposób jakiś racjonalny, taki odpowiedzialny, bo to wszystko są wydatki budżetu i przekłada się to na całą działalność i na możliwości chociażby inwestycyjne potem powiatu, więc chcemy, żeby to wszystko było racjonalnie, nie, nie oznacza to, że nie realizujemy tego wszystkiego, co powinniśmy. Powiat kamiennogórski realizuje wszystkie zalecenia rządowe i wszystkie polecenia wojewody, bo tak to się odbywa w takim łańcuchu zarządzania kryzysowego, który otrzymujemy, więc tutaj wszystko to, co musimy z mocy prawa realizować, jest robione, a dodatkowo uważam, że jeszcze wiele, wiele więcej, bo sami też podejmujemy, czy podejmowaliśmy no, w tym pierwszym okresie takie inicjatywy, które trochę dalej wykraczały ponad to, co musimy robić, a robiliśmy to po to, żeby zwiększyć właśnie to bezpieczeństwo zdrowia dla mieszkańców powiatu kamiennogórskiego.
Ogólnie, jak również dla, dla na przykład ludzi, czy dla osób, które udają się do naszego szpitala powiatowego. Też tam wdrożyliśmy pewne procedury właśnie, które miały dodatkowo jeszcze zabezpieczyć nas przed tym, abyśmy nie zachorowali, czy aby ktoś na przykład do szpitala tego koronawirusa nie przyniósł, bo to by w tym momencie w takim szpitalu oznaczało, jak nasz, oznaczało no, istotne zachwianie możliwości służenia tego naszego szpitala mieszkańcom powiatu kamiennogórskiego, a to dla nas było bardzo ważne, aby ten szpital nie został wyeliminowany i ciągle mógł te podstawowe potrzeby zdrowotne mieszkańców powiatu zapełniać. Więc myślę, że tutaj, więc myślę, że tutaj zrobiliśmy to wszystko, co do nas należało i jeszcze trochę więcej. I skoro przy tym temacie jesteśmy, Szanowni Państwo, to też bym chciał tak może troszkę poprosić w tym momencie, bo wiele osób, widzę, troszeczkę już poluzowało sobie, tak powiem, styl życia. Pewne obostrzenia nadal obowiązują, a na ulicach w Kamiennej Górze no nieraz można odnieść wrażenie, że już żadnych obostrzeń, żadnych tutaj przepisów, żadne przepisy w tym zakresie nie obowiązują. Ja wiem, że mieszkańcy często do tego podchodzą w taki sposób, że skoro na terenie powiatu kamiennogórskiego tylko pięć osób zostało zakażonych koronawirusem, albo inaczej mówiąc, powinniśmy to patrzeć w ten sposób, że tyle przypadków stwierdzono, tak, no to niektórzy uważają, że praktycznie żadnego zagrożenia zachorowania nie ma. Tak? Widać masę ludzi bez maseczek, w miejscach publicznych często, gdzie jest duże zagęszczenie, duże zagęszczenie ludzi. Ja bym jednak prosił, Szanowni Państwo, żeby nie lekceważyć nadal tego zagrożenia, bo to zagrożenie nadal występuje. Jak widzimy w skali kraju, ten koronawirus nadal jest, codziennie są nowe przypadki zachorowań, są miejsca na świecie, gdzie po długich okresach spadku zachorowań znowu notuje się zwiększone zachorowania, więc bardzo bym prosił o to, żeby jednak tych podstawowych norm takich bezpieczeństwa zachowywać, czyli tam, gdzie nie jesteśmy sami, gdzie jest trochę osób więcej, nośmy te maseczki, to naprawdę można się do tego przyzwyczaić, to nie jest nic strasznego. Myjmy ręce, dezynfekujmy i zachowujmy te podstawowe zasady bezpieczeństwa, bo wydaje mi się, że ta prewencja, która dosyć wcześnie, bo na tych pierwszych etapach koronawirusa w Polsce została wprowadzona i te dosyć duże obostrzenia, no właśnie przyniosły pozytywne efekty w postaci tego, że ten poziom zachorowań w naszym kraju jest stosunkowo niższy niż w innych miejscach na świecie. Dlatego też myślę, że to jest dobra strategia. Myślę, że też troszeczkę już się przyzwyczailiśmy do tego i, i jeszcze trochę cierpliwości, o to proszę, poczekajmy, a być może uda nam się przeczekać i przeżyć tego koronawirusa, tak powiem, po najmniejszych skutkach. O to bardzo Państwa proszę, jeszcze trochę wytrwałości.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.